Siema, tutaj Zarakso. Od ostatniego openingu minął już tydzień, także pora już, żeby następny otworzyć Medicine Pouch, także Kai i lecimy z tematem. Zobaczymy, jak to będzie. Być może teraz nam szczęście dopisze. Czy będzie ta sałatka, czy jej nie będzie na YouTubie. Zobaczymy, zobaczymy. Otworzymy tyle, ile, może, ile mamy kapa. Tyle, ile, ile nam kap pozwoli. Ale wątpię, żeby wszystkie nam się udało. Chyba będzie trzeba troszeczkę otworzyć, potem trzeba będzie wszystkie już otwarte będziemy mieć wszystkie i poleci. Tak jak mówiłem, co, co tydzień będzie opening setki Medicine Pouch, bo właśnie sto otwieram, tak, tak jak mówiłem. Mamy już, ale zostało. Dobra, to otworzymy jeden backpack, jeden, jeden cały backpack otworzymy. Trzymajcie kciuki, być może, być może będzie. A, no niestety w tym backpacku, niestety w tym backpacku nie ma. W tym backpacku nie mamy. Jeszcze tak oczyścimy z tych śmieci. Zostawimy tylko te przedmioty, które są najwięcej warte. O, i otwieramy dalej, żeby już wszystkie mieć otworzone. Otwieramy, ot-, otwieramy, otwieramy. Dobra, lecimy z tematem. Otwieramy już wszystkie. Oby, oby wypadła ta sałata. Spoko. Zwróciłoby mi się trochę, chociaż nie. Dawaj, dawaj, dawaj. O, o, <laughs> same śmieci, serio, naprawdę. Naprawdę, same śmieci. Dopiszę mi chyba szczęście już. <laughs> No niestety lipa, drugi opening i nic. Zupełnie nic. Drugi opening i nic. Ale nic z tym nie zrobię, prawda? Nic z tym nie zrobię, no. Trzeba dalej polować na tą sałatę, może w końcu będzie. Może w końcu będzie, się kiedyś doczekam, nie? Dobra, już nie będę tego czyścił, nie będę wam zabierał czasu. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, łapkę w górę na pocieszenie. I widzimy się w następnym materiale. Jeżeli nie subujecie, to też zostawcie suba. Widzimy się za tydzień w openingach, a materiały będą dodawane na bieżąco. Co najmniej jeden, maksymalnie dwa. No. <laughs> Także na razie, cześć, trzymajcie się.